W tym momencie jesteśmy w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji. 19. edycja targów, 36 wystawców. To już mamy bardzo wiele roślin, wiele kwiatów, ale również chodząc po wystawcach mamy tutaj już wiele smaków. Musimy pamiętać o charakterze święta. To jest święto kwiatów, owoców i warzyw, czyli zawsze zapraszam na wystawy, tak jak tutaj są piękne wystawy naszego Instytutu Ogrodnictwa, też różnych wystawców, którzy przyjechali z Polski, więc jakby tutaj można kupić rośliny, których nie kupimy w innym części Polski, więc naprawdę zachęcam miłośników roślin i tych, którzy mają ogrody, działki, aby nas odwiedzili, aby tutaj w pierwszej kolejności skorzystali z tej oferty. Oczywiście jak co roku, w tym roku chyba mamy najbogatszą ofertę taką kulturalną, rozrywkową w sercu naszego święta, czyli w Skierniewickim Rynku.
39. Skierniewickie Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw uważamy za otwarte!
Gorąca pozdrowionka od zespołu Akcent wszystkim Państwu. Śpiewacie Państwo razem z nami jak najgłośniej, jak najmocniej. Rozgrzamy kochani rączki. Wszystkie dłonie wędrują w górę mocniej. Wysoko. Jopa!
Proszę Państwa, zachwyciła swoją niesamowitą energią numer 12!
Numer 12! Natalia Wawrzyniak, 19 lat. To ta dziewczyna, która kocha siatkówkę i będzie studiowała na AWF-ie w Krakowie już od października.
Jesteśmy mieszkańcami Skierniewic, od wielu lat przychodzimy na Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw i w tym roku, podobnie jak w poprzednich latach, przyszliśmy, żeby obejrzeć wystawy, żeby obejrzeć różne występy, koncerty, a moja żona jako wielbicielka ogrodu kupiła dzisiaj piękne wrzosy.
Halo, halo, dzień dobry wieczór, Skierniewice. Czołem! Jeśli zobaczę cię z żołnierzem, naszej miłości nic nie ocali. Wszystko co piękne zadepcze układ pandelli, zuców i mądrali.
Wystąpi zespół TSA!
Ktoś ci kazał być innym, choć masz już tak wiele lat, tak wiele lat. Ty nie przejmuj się, nie tylko tobie jest źle.
Cześć Skierniewice! Ej dobra, do góry! I'm pounding in my chest, I'm breaking your
Podczas samego święta mamy bardzo bogatą ofertę kulinarną, a w niedzielę nie lada gratka dla najmłodszych uczestników święta. Pora na pomidora, ogólnopolska akcja, czyli nasi najmłodsi uczestnicy święta będą mogli sami z własnej kompozycji zrobić sobie szejka i oczywiście wspólnie z rodziną go później wypić.
Dzień dobry, dzisiaj w Skierniewicach gości Pora na Pomidora. Promujemy Zdrowe polskie owoce i warzywa. Namawiamy dzieci, żeby jadły owoce i warzywa w inny sposób niż zwyczajnie, czyli w postaci szejków, szaszłyków, zup owocowo-warzywnych. Będziemy pokazywali dzisiaj, jak robić lody bez cukru i bez barwników samemu w domu. No i mamy nadzieję, że rozdamy te 450 kg owoców i warzyw, które dzisiaj przywieźliśmy.
Jako organizacja myśliwych włączamy się czynnie w tą edycję Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw. Już jest to trzecia nasza edycja. Oczywiście przygotowaliśmy coś dla ciała, czyli wykwintną dziczyznę w postaci dwóch pieczonych dzików i bigosu myśliwskiego. No i tym oczywiście chcemy przekonywać do naszej działalności mieszkańców Skierniewic.
Na święto kwiatów, owoców i warzyw chodzę od dziecka, czyli odkąd się w zasadzie urodziłam, już w wózku mama mnie woziła. I tak nie wyobrażam sobie tak naprawdę września bez święta kwiatów i bez tego, że jestem tutaj. Teraz tą tradycję kultywuję z moimi dziećmi, które również cały rok czekają na święto kwiatów, na pokaz sztucznych ogni.
Ну, что я хотел? Сказал бы, в принципе, знакомым, вообще, кто с Украины, в Польшу приезжать стоит, надо, и в Skierniewice посетить обязательно. В принципе, фруктовая столица Польши.
Zrozumiałem, czego nie chcę, największa lekcja. Musisz robić to, co lubisz, to podstawa szczęścia. 2002 kac był potem nie do przejścia. Każdy dzień jest idealny, by odrzucić. Musisz odsunąć ludzi, z którymi nie chcesz się budzić.
Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć. Bo tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto być.
Wsiadł do autobusu człowiek z liściem na głowie. Nikt go nie poratuje, nikt mu nic nie powie. Tylko się każdy gapi, tylko się każdy gapi i nic. Siedzi w autobusie człowiek z liściem na głowie. O liściu w swych rzadkich włosach nieprędko się dowie. Tylko się w okno gapi, tylko się w okno gapi i nic.